Przez długi czas elfy mogły cieszyć się pokojem, niższe warstwy społeczne mogły się zadowalać małymi problemami i ogólnym spokojem, natomiast wysoko urodzeni z pokolenia na pokolenie chcieli coraz więcej i więcej. W międzyczasie Serinox szukał istot, które mogłyby dołączyć do jego wielkiej armii podziemi. Widząc arogancję i łakomstwo wysoko urodzonych, postanowił dać im ofertę. W zamian za dołączenie do jego armii, elfy otrzymałyby od niego wielką potęgę i możliwość współpanowania światem. Wysoko urodzeni przystali na propozycję i poddali się splugawieniu, tworząc tym mroczne elfy, i postanowili zaatakować swych niesplugawionych braci. Rozpoczęła się wojna cienia i blasku. Pierw z pomocą swego mrocznego pana elfy mroczne zdecydowanie wygrywały wojnę, jednak na pomoc wyznawcom Dragona i Mirandę przyszły krasnoludy z Jontanaru oraz zakon Miecza Sprawiedliwości. Mroczne elfy zdziesiątkowane i pokonywane wycofały się do jaskiń, gdzie musiały stawić czoła gniewowi Serinoxa.